Hejo, hejo, z tej strony Gingerova, a na waszych ekranach Emily's Holiday Season. Mamy Wigilię, nadszedł ten dzień, dzisiaj zaczynają się święta. Eee, wow, naprawdę bardzo się cieszę z tego powodu, myślę, że wy też. Nie będę wam na razie składała życzeń świątecznych, dlatego że filmik z życzeniami pojawi się na kanale później. I teraz po prostu nie przedłużając przejdę do gry, dlatego że nie chcę wam zabierać dużo czasu, bo wiecie, dzisiaj Wigilia, ważny dzień. No i co? Od razu może przejdziemy do sklepu na początku. Już bym z wrażenia nawet zapomniała o tym, <laughs> że o tym sklepie. Wiecie co? Kupimy lampki mikołajowe. Tak, to kupimy, bo to jest takie bardzo, bardzo świąteczne. I już, już szybko przechodzimy do gry. Wow, śnieżyca, widzicie, mamy śnieg chociaż tutaj. <laughs> Jejku, już Wigilia. Oni mają zimno. Będziemy się chować? Dobrze. No właśnie, jeśli ktokolwiek tu przyjdzie. Ojeju, ja mam sobie tutaj poradzić. Patrzcie, mamy ciasteczka choinkowe, pierniczki. Jednak ktoś przyszedł. Emilii, damy radę. Wierzę w nas. Dzisiaj nie ma tematu odcinka, dzisiaj skupiamy się na grze. Dzisiaj tematem dnia i odcinka jest po prostu Wigilia. Eee, dlatego wiecie. O! Jakieś osiągnięcie. No pani, decyduj się pani szybciej. Wow, ja ledwo widzę, jak gram. Mikołaju, idź. Emilii, chowaj się. Chowaj się, biedna, bo się przeziębisz. Um, dwa ciasteczka, kakao i tu, jeszcze idź do nich. Kurczę, nawet nie wiem, gdzie są te lampki. Aha, tutaj są. Dobra, widzę. Chowaj się. Ludzie, wy jesteście jacyś szaleni. Jak można w taką śnieżycę przychodzić tutaj jeść? Mielibyście na względzie zdrowie tej biednej dziewczyny. Jesteście wszyscy bez serca. Biedna nasza Emilka. Dobra, już piekę. Emilii, dasz radę? Wyjmuj te ciasteczka. Dobra, chowaj się na chwilę, bo już masz piąty poziom. Tutaj widzicie, jest poziom jakby zmrożenia Emilki. Sprzątaj ten stoliki. Idziemy kasować. E, laska cukrowa i pierniczek. Wow, ale śnieżyca. Pewnie byśmy się nie obrazili za taką śnieżycę w prawdziwym świecie dzisiaj, co?
Złów niebieską rybkę. M, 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 M. Niebieskie i ciasteczko. Dzisiaj ciasteczka mają wzięcia, widzę. E, chowaj się. Chowaj się, a tutaj wyślemy im Mikołaja. Ona jeszcze taka, że tak powiem, rozebrana w tych takich marnych ciuszkach swoich. To nam postawili wyzwanie. Niesamowite. Tu i tu. O, i ty też. To czekaj. Kasuj, upieczemy ciasteczka. Żeby już było na zapas i zaraz się chowamy. Chowamy się, a ty idź tu, a ty posprzątaj. Mm. Skasujemy, żeby już sobie poszedł. Żeby oni też nie marzli, no bo wiecie. Będziemy dbać o naszych klientów. Chowaj się. Rybka i tu trzeba przemieszać. Przemieszać i podajemy kakao z bitą śmietaną. tysiąc czterysta, żeby zaliczyć poziom. Wow. Mają wymagania. Jeszcze rybki nam się kończą. O nie. Mikołaju, idź do nich. Franek, posprzątaj, a ty się chowaj. Ale mamy warunki do pracy. Niebieska. Jeszcze jedna. Kakao z piankami, kakao ze śmietanką. No nie, dwa razy kakao ze śmietanką. Tu. No i co pani? Woda i kakao ze śmietanką. O, masakro. Chowaj się. Szybko. <laughs> Jak oni tu śmiesznie wyglądają. Nie wiem, myszko, gdzie jesteś, nie widzę cię. Tu jest za... za bardzo śnieżnie. To i to tu i zaraz kasuję. Dobra, idź. Idź, bo pan się też przeziębi. Mhm. I tu podajemy, kasujemy, chowaj się. A ta pani niech się zastanawia, co chce, o ile cokolwiek widzi zza tej lady. Właściwie na tej lodzie. Yy, to i woda. Krowa liże ten lód. Jak mnie to rozbawia. Mhm. Chowaj się, póki nikogo nie ma. Mikołaju, idź do nich. Rybka i dwa razy kakałko.
Mm, rybka i kakałko. No i skończyły nam się niebieskie ryby. O nie. Emily, trzymaj się. Bądź dzielna. No, co chcesz? Szybko. Dobrze, że nałowiłam tych rybek. Okej. Wow, już szósty poziom zmrożenia mieliśmy. Um, woda i choinka podam. A tutaj niech ta pani się zastanowi, to skasuję ich razem. Yy, no właśnie. To i to podamy i kasujemy obu. Idź, Mikołaju. A my idziemy łowić. Jeszcze nie, nie marzniemy aż tak bardzo. Kurczę, niech ten dzień się już kończy. Eee, kasuj. I chowaj się. Co za... A, tam była myszka, widziałam. Rzuciła mi się teraz w oczy. No i widzicie, nie mam tych niebieskich rybek. Ja... Co tu się dzieje? O nie! Poradzimy sobie, bo jak nie my, to kto? No jak ja mam wam dać te rybki, jak one nie są złowione? Zamknięte, wreszcie. No jak? Jak nie mam ich? O, jedna. Druga. Mam cię, myszko. Mamy eksperta. Mikołaju, idź do nich, poprawim nastrój. Emily, chowaj się. No Mikołaju, idź. Ehm, kakao z piankami i to. Już to może na mnie trochę mniej źli, co? Mamy eksperta, to idźcie, idźcie, idźcie. Marudy. Byście mieli trochę współczucia dla tej biednej dziewczyny. Chowaj się. O! Teraz, po wszystkim. Dzięki. No właśnie. Hej, Emily, nie bądź chora. Okej, ukończyliśmy ten dzień. Oczywiście z gwiazdką. I szybciutko biegniemy do kolejnego dnia. O nie, nowa figurka. W sensie nowa foremka. Nowy kształt. O, łyżwy. <laughs> Okej, on ją nauczy. Mm. Skate. No i co mamy zrobić? Um, wiecie co? Złowimy rybki na wszelki wypadek. Aż mi dziwnie, kiedy tutaj jest tak y, normalnie, wiecie, że nie ma tu śnieżycy. Okej. Podajemy ludziom te pyszności.
Pyszne pyszności. Zaraz cię skasuję, kobitko droga. Tylko najpierw tu ogarnę tereny. Ryba i kakałko. Mikołaju? Aha, byłeś już u nich, ale idź jeszcze raz. Niech nie marudzą. Niech są szczęśliwi. E, kakao z piankami, kakao ze śmietaną. O! No i co, idziemy jeździć na łyżwach? Emily, nie połam się. O co tu chodzi? Okej. Teraz to skupienie na mojej twarzy. <laughs> Świetna zabawa. Aha. No dobra, fajnie. Kakao ze śmietanką miało być, Emilka. Blok i ciasteczko. Franek, wycieraj. Stoły. Kasujemy. Oj, mogliśmy zaczekać. Dobra. E, krzaczki. Zbierzemy. Wiem, że mamy dużo, ale, ale lepiej teraz niż później. I za chwilę musimy też upiec ciasteczka. Kakałko i ciasteczko. No, mówiłam, że musimy upiec. E, no i skasuj. Skasujemy tutaj też to dziecko. Dobra. No i pieczemy. E, aniołki. O nie! No nie! Nie, spaliłam, zamyśliłam się, kurczę, przez to kakao. Dobra, nieważne. Tak, i jeszcze ten mnie tu bajeruje z tymi łyżwami. Franek, tu się ciężko pracuje. Zielony, niebieski, fioletowy, zielony, niebieski, fioletowy. Pięknie. Zielony, niebieski, fioletowy, fioletowy. Zielony, niebieski, fioletowy, fioletowy. Ha, no pewnie. No, tak. Mam nadzieję, że oglądając ten odcinek wszyscy się uśmiechacie, bo dzisiaj jest dzień radości i nie możecie być smutni. I mam nadzieję, że nie jesteście. Nikt nie będzie chciał teraz kakao. Tak.
Nie wiem, tu jesteś, myszko, widzę cię. To i choineczka i podamy dwa zamówienia. Aha. Choineczka mi się nie zmieściła na tacę. No już! Ale oni są nerwowi wszyscy dzisiaj. Nie bierzcie z nich przykładu, wy macie być radośni dzisiaj. Dzisiaj jest Wigilia i wszyscy mają mieć uśmiech na twarzach. Nie po to ja całą tą serię robiłam, żebyście dzisiaj na przykład mieli jakiś smutny dzień z jakiegoś powodu. Cały miesiąc wprawialiśmy się w świąteczny nastrój i nie ma. Uśmiechy od ucha do ucha, wszyscy. No. Czemu uciekłaś? Yy, nie patrzałam teraz. No i nie patrzałam, bo nie wiedziałam, że ten, że trzeba. Ej, o co tu chodzi? To było dziwne. O co chodzi? Aha. Dobra. To było dziwne. Ono nie powinno uciekać z tego lodowiska, mnie to zdekoncentrowało. Myślałam, że po wszystkim, że coś się dzieje, a nie, że on tam będzie mi pokazywał te figurki. Tak, i teraz jak na złość nikt nie będzie chciał kakao z piankami. To usunę je. Dobra. Kakao ze śmietaną, ciasteczko to i ciasteczko to. I Mikołaj w gratisie. No nie, trzeba wymieszać. Kakałko ze śmietanką i ciasteczko. Podaj i upiecz szybko choineczki. Okej, i jeszcze aniołeczki. Dobra. Jestem spokojna. Mikołaj. W drogę. O nie! Co teraz? Co się dzieje? Co się dzieje? Będziemy znowu jeździć. Zielony, niebieski, fioletowy, zielony, niebieski, fioletowy, zielony, niebieski, fioletowy, fioletowy, zielony, zielony, niebieski, fioletowy, fioletowy, zielony.
Jej! <laughs> Jej, Emily! Dokładnie. Łów tu rybki. A nasza Emily to jest po prostu we wszystkim obeznana. Nie sądzicie? Piec potrafi łowić, potrafi zbierać owoce z krzaków. We wcześniejszych potrafiła też wbijać pachołki na stoku narciarskim. Czego ona nie robiła? Łapała elfy frankowe. Wiele rzeczy już z nią przeszliśmy przez te odcinki. Ciastko, ciastko. No dobra. Idziemy łowić. I tutaj krzaczki też uzbieram. Oj, nie dokończyła. No. Krzaczki. I rybki. Sprzątaj. To i to podajemy. No nie. Dobra, skupiamy się. Zielony. Niebieski. Fioletowy. Fioletowy. Zielony. Niebieski. Fioletowy. Fioletowy. Pięknie w tym wygląda. Zielony. Niebieski. Fioletowy. Fioletowy. Zielony. Zielony. Niebieski. Fioletowy. Fioletowy. Zielony. Jej! Zielony. Niebieski. Fioletowy. Fioletowy. Zielony. Zielony. Wow. Zielony. Niebieski. Fioletowy. Fioletowy. Zielony. Zielony. Daj mi już spokój, Franek. Brawo, brawo. <laughs> No, coś, coś tu mi się wydaje, że z tej przyjaźni to coś będzie. Okej, ukończyliśmy. Podamy tu. Tu blok trzeba podać. Mikołaju, idź do nich, a ja tu wymieszam to. Ojejku, co tu się dzieje? No nie, takie zamówienie duże. Ryba, ryba, kakao, choinka i trzeba upiec choinki. Nie chciej choinki, kobitko, nie chciej. No pewnie, że chcę. Ludzie, jest Wigilia, powinniście być wyrozumiali. To jeszcze tą rybę chcę, której nie mam. Już mam. Kakao, pianek i aniołek. Ojeju.
Nie, Mikołaj nie ma do kogo iść, bo tu wszyscy już płacą. No dobra, nieważne Mikołaju, sorry. Fail. <laughs> No, wiedziałam, że trzeba iść łowić. No już, podaję. Ej, mamy eksperta! Wigilijnego eksperta. Hurra! I co? Kakao ze śmietaną i ciasteczko. I gdzie te hamburgery dla Elvisa, ja się pytam. Okej, koniec dnia. Tak. Koniec dnia i koniec tego wigilijnego odcinka. Pamiętajcie, żeby zajrzeć jeszcze później na kanał, bo e, pojawią się oczywiście życzenia świąteczne. Mam nadzieję, że kończycie oglądać ten odcinek z uśmiechem na twarzy. Życzę Wam na pewno wspaniałego dnia. Jeśli ten odcinek się Wam podobał, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Pamiętajcie, żeby zajrzeć na Facebooka, na bloga i na Instagrama. Linki jak zawsze macie w opisie. I do usłyszenia w następnych odcinkach. Pa, pa!